pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! sześć prawy, pięćdziesiąt, sześć lewy krótki szczytem, podbija do sześć minus prawy, do pięć lewy krótki, trzydzieści, sześć prawy, dziewięćdziesiąt, hopa, drugi szczyt śmiało, sto pięćdziesiąt, mega podbicie, schamuj, dwa lewy, ciągnie pięćdziesiąt i zacisk, sześćdziesiąt, trzy plus prawy, otwiera, osiemdziesiąt, cztery lewy krótki, schamuj dwadzieścia, podbija, trzy prawy, do sześć lewy średni, pięćdziesiąt, idziesz, sześć prawy średni, trzydzieści, sześć lewy, podbija dwadzieścia, sześć minus prawy średni, sześćdziesiąt, hamuj, hamuj, pięć lewy krótki, dziesięć prawy hak wąsko z drogi, siedemdziesiąt prostój, szczyt lewą śmiało, sto pięćdziesiąt, schamuj, wygrodzenie od prawej, szybkie, dwadzieścia, pięć plus lewy krótki, sto trzydzieści, schamuj, szykana od lewej, ciasna, ciasna, siedemdziesiąt, hamuj, hamuj, lewy hak na główną, sto, sześć lewy, sto, pięć lewy krótki, czterdzieści, sześć prawy, pięćdziesiąt i późny trzy lewy na oponie, dwadzieścia, hamuj, hamuj, z drogi dwa prawy nie ciąć, sto czterdzieści prostój, szczyt lewą, pięćdziesiąt, schamuj, cztery minus prawy negat, dwadzieścia, cztery lewy, siedemdziesiąt, cztery minus lewy, osiemdziesiąt, trzy plus lewy i trzy prawy nie ciąć do szczytu, jest ok, czterdzieści, pięć lewy, pięćdziesiąt, pięć prawy średni, pięćdziesiąt, pięć lewy krótki, sześćdziesiąt, pięć prawy do szczytu, zostań z uwagą i sześć lewy nie ciąć, dwadzieścia, sześć lewy.